26 kwietnia 2025 roku, sobota w oktawie Wielkanocy. Kolor szat, biały. Oktawa Wielkanocna. Pierwsze czytanie. Nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy. Psalm. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Można odmawiać sekwencję. Niech w święto radosne paschalnej ofiary. Ewangelia. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Przełożeni i starsi, i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa. A widząc nadto, że stoi z nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Kazali więc im wyjść z sali Sanhedrynu i naradzali się między sobą, co mamy zrobić z tymi ludźmi? Bo dokonali jawnego znaku, oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jeruzalem. Przecież temu nie możemy zaprzeczyć. Aby jednak nie szerzyło się to wśród ludu, surowo zabrońmy im przemawiać do kogokolwiek w to imię. Przywołali ich potem i zakazali im w ogóle przemawiać i nauczać w imię Jezusa. Lecz Piotr i Jan odpowiedzieli: rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Oni zaś ponowili groźby, a nie znajdując żadnej podstawy do wymierzenia im kary, wypuścili ich ze względu na lud, bo wszyscy wielbili Boga z powodu tego, co się stało. Oto Słowo Boże. Psalm. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Pan moją mocą i pieśnią. On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim zbawcą. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił 7 złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwóm spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym. Lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym 11, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie. Kochani, u kresu oktawy wielkanocnej stajemy pełni radości zmartwychwstania Chrystusa, który zwyciężył śmierć i grzech. Dzisiejsze Słowo Boże wzywa nas do odważnego świadectwa wiary. Piotr i Jan zadziwiali Sanhedryn swoją prostotą i odwagą. Apostołowie nie bali się głosić Ewangelii, bo spotkali żywego Jezusa. Ich świadectwo to nie teoria, lecz przemienione życie, które zadziwia świat. Ewangelia przypomina, jak Jezus cierpliwie upominał uczniów za brak wiary, gdy nie uwierzyli świadkom Jego zmartwychwstania. Chrystus dzisiaj i nas zachęca, byśmy porzucili wątpliwości i lęki. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. To zadanie dla każdego z nas. Niech nasze życie stanie się prostym i odważnym świadectwem wiary. W tym szczególnym dniu, gdy żegnamy papieża Franciszka, powierzajmy Bogu jego duszę, dziękując za jego służbę Kościołowi i przykład pokory oraz miłosierdzia. Prośmy Chrystusa, byśmy nigdy nie milczeli o tym, co sami doświadczyliśmy w spotkaniu z Nim. Niech Maryja, pierwszy świadek zmartwychwstania, wspiera nas w tym świadectwie. Amen.